No hej, z tej strony Michalos i witam cię serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Niepodległa Historia, w którym już za chwilę specjalnie dla ciebie omówię całą historię kolejnego króla Węgier, a dokładnie historię króla Andrzeja III Węgierskiego. Zapraszam serdecznie do oglądania. Historia króla Węgier Andrzeja III Węgierskiego. Andrzej III Węgierski urodził się między 1265 rokiem a 1270 rokiem w Wenecji i był ostatnim królem Węgier i Chorwacji z dynastii Arpadów w latach od 1290 do 1301 i był ogólnie synem księcia Slawonii Stefana Pogrobowca i Tomasiny Marosini, córki patrycjusza weneckiego Michała Marosinego. Po ojcu był wnukiem króla Węgier Andrzeja II i bohater dzisiejszego odcinka dwukrotnie żonaty najpierw był z Fenenną, córką księcia kujawskiego Ziemomysła, z którą miał córkę Elżbietę, a następnie z Agnieszką, czyli córką księcia Austrii i króla Niemiec Albrechta I. A co ciekawe, bohater tego podcastu, tego odcinka został pochowany w kościele minorytów w Budzie. Zdobycie i utrzymanie władzy. Tron węgierski przejął po swoim krewnym Władysławie IV Kumańczyku, a koronę świętego Stefana, która została nałożona mu na głowę 23 lipca w 1290 roku w Szekesfehervarze, na nasz język polski to będzie Białogród, otrzymał dzięki poparciu węgierskich możnowładców, którzy chcieli uczynić z niego instrument do realizacji własnych celów. No a ogólnie rządy Andrzeja III przypadały na trudne czasy, no bo wzrost znaczenia możnowładztwa ograniczał autorytet króla władcy. Ponadto jego rządy osłabiały roszczenia do tronu wysuwane przez króla Niemiec Albrechta I i spowinowaconych z Władysławem IV Kumanem Andegawenów. No ale na szczęście stosunki z Habsburgami Andrzej III uregulował już w 1291 roku, natomiast z presją Andegawenów zmagał się przez całe swoje panowanie. Najpierw musiał przeciwstawiać się Karolowi Martelowi, II, który był synem Marii, siostry Władysława IV Kumańczyka. Ponadto ten cały Władysław pojął za żonę jego ciotkę Elżbietę i który właśnie od 1290 roku aż do śmierci w 1295 roku tytułował się królem Węgier, a następnie tronu węgierskiego bronił przed jego synem, jakżeby inaczej, Karolem Robertem, którego w walce o koronę świętego Stefana poparł papież Bonifacy VIII. No a w 1298 roku Andrzej III zdobył poparcie króla Czech Wacława II, a na zjeździe w Wiedniu odbyły się zaręczyny córki Andrzeja III, Elżbiety, z synem właśnie Wacława II. I co ciekawe, ten cały Wacław miał odziedziczyć po Andrzeju III władzę, gdyby ten nie doczekał się męskiego potomka. Polityka wewnętrzna Andrzeja III. Andrzej III postanowił uniezależnić się od silnego możnowładztwa, wykorzystując występującą przeciwko nadużyciom możnych szlachtę. No a w tym celu zwołał pierwszy ogólnokrajowy sejm, na którym pozbył się nacisku możnych. Jednakże na tym samym sejmie została powołana rada, bez aprobaty której król nie mógł powziąć żadnej decyzji. W ten sposób Andrzej III wpadł z jednego uzależnienia w drugie. No a jego nagła śmierć zatrzymała, co ciekawe, wprowadzenie reform mających na celu scentralizowanie państwa. No a kraj oczywiście po jego śmierci jakby, że inaczej, pogrążył się w anarchii i w chaosie. Genealogia. Andrzej III, jak wcześniej wspomniałem, ożenił się dwukrotnie. W 1290 roku poślubił Fenennę, czyli córkę księcia kujawskiego Ziemiomysła. Z tego związku urodziła się Elżbieta, która została zaręczona z Wacławem, czyli z synem króla Czech, Wacławem II. Do małżeństwa jednak nie doszło, a kilka lat później Elżbieta wstąpiła do zakonu dominikanek w Tos, dziś to jest Szwajcaria jakby co, a po śmierci była otoczona lokalnym kultem, który nie został oficjalnie zatwierdzony przez władze kościelne, a na niej zakończyła się linia żeńska niestety dynastii Arpadów. No a drugi związek Andrzeja III z Agnieszką, córką króla Niemiec Albrechta I, Zawarty 13 lutego w 1296 roku, pozostał bezdzietny. No dobra, to by było już na tyle w tym odcinku. Omówiłem Ci, jak się dało, jak najprędzej, jak najbardziej treściwie, bez obwiłania w bawełnę i lania wody, jak najdokładniej historię króla Węgier Andrzeja III. No i chciałbym Ci bardzo podziękować za to, że oglądasz moje odcinki, moich podcastów do samego końca. Bardzo dziękuję Ci za to, że wysłuchałeś ten odcinek tego podcastu do samego, samego końca. Naprawdę bardzo dziękuję, bo to bardzo, bardzo motywuje. Z góry też bardzo Cię proszę o to, żebyś udostępnił ten odcinek dalej. Czyli żebyś po prostu udostępnił link do tego podcastu swoim znajomym, na przykład przez Messengera. A i dziękuję za wszelkie wsparcie w postaci donate'ów, w postaci kryptowalut, które możesz wysyłać na podane poniżej adresy w Bitcoinie, Litecoinie, USDC, WSDT i oraz Ethereum. Z góry dziękuję. No to cześć, widzimy się już za tydzień w następnym odcinku. No to cześć, pa!